Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: Dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: Powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Izraelici mówią do Pana Jezusa, aby otwarcie im powiedział, czy jest Mesjaszem, ale chcieli tak naprawdę usłyszeć od Niego wezwanie do walki przeciw Rzymowi. Chcieli wykorzystać Jego moc do tego, aby zaprowadzić królestwo według swojego pomysłu. Pan Jezus zaś mówi im, że nie słuchają tego, co On mówi. Ci wszyscy, którzy należą do Jego owiec, wsłuchują się w to, co Bóg mówi, czyli w jaki sposób On wyjaśnia nam życie, w jaki sposób On prowadzi nas do zbawienia, w jaki sposób On wskazuje, co mamy w życiu czynić. Nie według tego, co my myślimy, ale według tego, do czego On nas uzdalnia, do czego zostaliśmy powołani. Ci, którzy idą za Jezusem, aby móc zrealizować to, co Pan mówi, muszą być pokorni. O to Cię, Panie Jezu, prosimy, abyśmy nie narzucali Tobie swojego zdania, ale byśmy, wsłuchiwawszy się w Twój głos, wiernie wypełniali to, co mówisz. Twoja jest potęga, cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.